Cześć, mam na imię Sławek, jestem prezesem Preppers Poland, a dzisiaj zapraszam Was na test FiberFix, taśmy klejącej, która jest podobno sto razy silniejsza od duct tape'a. Aby stestować FiberFix, musimy zepsuć kilka rzeczy. Zepsujemy trzonek od szpadla, przetniemy siekierę i ten trójkołowiec. Przetniemy go w tym miejscu, skleimy taśmą i zobaczymy, czy działa. Mamy złamaną siekierę, złamany szpadel i połamany rower. Aby naprawić uszkodzone rzeczy, użyjemy FiberFix Wrapa. Sama taśma. Tu chyba instrukcja obsługi. Rękawiczki. Będziemy robić to w rękawiczkach. To jeszcze nie wiem, do czego nam będzie potrzebne. O, kawałek papieru ściernego. Najpierw instrukcja. Co wam pokażę. FiberFix. Wszystko po angielsku. No ale co, przede wszystkim musimy najpierw zeszlifować. Później założyć rękawiczki, zanurzyć taśmę, owinąć uszkodzony element i po dziesięciu minutach działa. Dobra, zaraz to sprawdzimy. Czas naprawić rower. W tym celu użyjemy FiberFix o szerokości dziesięć centymetrów. Skleimy ramę, odczekamy dziesięć minut, jak instrukcja każe, i zobaczymy, czy, czy to działa. FiberFix należy zanurzyć w wodzie. FiberFix nasiąkło wodą. Teraz będzie trzeba skleić to do taśmy. Tutaj poproszę asystenta o przytrzymanie ramy. Przy oklejaniu należy włożyć nieco siły, aby to było naprawdę bardzo ciasno.
Teraz przykryjemy FiberFix taśmą winylową, aby się nic do tego nie kleiło. No. Teraz pozostaje odczekać dziesięć minut i przejechać się. Do zobaczenia za chwilę. Czas naprawić e, siekierkę. W tym celu użyjemy e, taśmy o szerokości pięć centymetrów. Gdzie tu papier ścierny?
Do naprawy mamy tłumik. Najpierw musimy go przygotować, czyli oczyścić z różnych syfów, które przez lata się nazbierały. Szczotka druciana nie jest załączona w zestawie, ale mam tylko jedną e, rolkę taśmy do naprawy właśnie takich elementów, dlatego wolę przygotować to e, nieco dokładniej niż instrukcja. Teraz użyjemy e, tego mizernego kawałka papieru ściernego załączonego w zestawie. Ja bym proponował, abyście w samochodach wozili nieco większy arkusz, ale użyjemy tego, co jest w zestawie.
Dobra, czas na kluczowy element, czyli użyjemy FiberFix. Mam tylko jedną taśmę, nie mogę tego spieprzyć. Na dziesięć sekund musimy zanurzyć w wodzie. Czas na tą srebrną taśmę, której nie było w przypadku poprzednich wersji. Nie wiem, czy mogę ściągnąć ten rękawiczki, ale już zaraz mieć. Tą srebrną taśmę musimy owinąć FiberFix.
Wedle instrukcji zrobiliśmy wszystko, co mieliśmy zrobić. Teraz e, czas e, schnięcia taśmy. E, wystarczy jedna godzina, jeżeli e, tłumik będzie grzał się w temperaturze czterystu pięćdziesięciu czterech stopni. Dwie godziny w przypadku dwustu trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza, trzy godziny sto szesnaście stopni Celsjusza, cztery godziny pięćdziesiąt cztery stopni Celsjusza, pięć godzin dwadzieścia jeden stopni Celsjusza. Czyli temperatura pokojowa. E, tak zostawimy ten samochód na pięć godzin, nawet dłużej, dopiero rano będzie użyty. A prawdziwe podsumowanie, czy to e, trzyma, czy nie trzyma, będzie w osobnym filmiku za e, tydzień, dwa tygodnie. Takie, e, taki króciutki filmik e, nagram dla Was. E, niech ten samochód sobie trochę pojeździ, niech ma okazję coś się tam, nie wiem, popsuć, e, porozklejać. Minęło trochę więcej niż dziesięć minut. Postanowiłem odczekać. W ogóle robiłem troszkę ostrożnie, bo miałem ostatnią rolkę taśmy dziesięciocentymetrowej. Nie użyliśmy też załączonego papieru ściernego, tylko porządnie szlifierką wyszlifowaliśmy elementy, które zostały sklejone. Teraz to, wystarczy pozbyć się taśmy nylonowej, nie jest już potrzebna. Czas się przejechać. Troszkę się ugięło, ale nie dużo. No, ugina się i to mocno. Nie, na, na, na ramę roweru to się nie nadaje, ale Łatuś ponownie chce wystąpić na YouTubie. Tego testu nie zdała taśma, ale i tak jestem pod wrażeniem, bo się nic więcej nie dzieje. Przypuszczam, jakby włożyć rurkę do środka, coś co by usztywniało to, to długo mógłbym jeździć jeszcze na tym rowerze. Trzonek do siekierki jest złamany mniej więcej w tym miejscu. Zobaczymy, czy działa. Będę robił ostrożnie, bo nie ukrywam, trochę się boję, że może coś wyskoczyć i mnie skaleczyć. Toporek jest sklejony taśmą trójką. Zobaczymy, czy działa. Czekam na komentarze, że chujowo rąbię drewno, ale naprawdę się boję, że coś tutaj wyskoczy. Nie no, trzyma. Tutaj tak jest sękiem. Wezmę zamach, ale <laughs> się troszkę odsunę. Działa.
<laughs> Trzonek trzyma, ale użyłem do testu e, starej siekierki. No i wypadło. Ale działa. Nie, jest w porządku. Jako taśma e, awaryjna. Wiadomo, że to nie jest jak nowe, ale naprawdę jest mocna jak stal. Mi się podoba. Czas przetestować szpadel. E, przecięty w pół szpadel e, wkleiłem e, dwiema taśmami o szerokości trzech centymetrów. Odczekaliśmy odpowiedni czas. No i teraz zobaczymy, czy to działa. Zwróćcie uwagę, że naginam na, na sam czubek, prawda? Idzie. Nic się nie dzieje, nawet się nie wygina. Nic się nie dzieje. Ten test e, zdała taśma. Szpadel posłuży, przypuszczam, jeszcze przez wiele lat. Jeżeli się gdzieś coś złamie, to już nie w tym miejscu. Czas na testowanie taśmy FiberFix, która jest podobno dziesięć razy silniejsza od duct tape'a. Tylko do tego, co widzieliśmy do tej pory. Do taśmy jest załączony nożyk. Podobno nie da się jej przerwać gołymi rękoma. Przy pomocy tej taśmy e, przykleimy wiaderko do tego stelaża i zobaczymy, jaki ciężar to wytrzyma. Taśma jest przyklejona. Wydaje mi się, że się sunie pod naporem ciężaru, ale nie ma, ale nie ma co gdybać, trzeba to sprawdzić.
Na razie trzyma. <clears throat> Wiadro jest dwudziestolitrowe. Troszkę nie dowierzam. To musi w końcu puścić. Ale i tak już jestem pod mega wrażeniem. Troszkę się rozkleja, ale dalej trzyma. Wiaderko jest prawie pełne. Teraz pójdzie. Taśma się zsunęła, ale tutaj dalej trzyma. Nie, teraz już się rozkleja. Ale to jest dwudziestolitrowe wiadro pełne po brzeg ziemi. Pokażę Wam, jak to wygląda. Aby oddać sprawiedliwość FiberFix, e, zostało e, wiaderko przyklejone jeszcze raz pod nieco innymi kątami, tak aby się nie zsuwało. E, taśma jest oklejona na, na dwa razy. Zobaczymy, czy to działa. Teraz ponownie napełnić ziemią dwudziestolitrowe wiaderko. Ciągle trzyma. Niech będzie kopiate.
To działa. Czas na podsumowanie. Nie ma cudów. FiberFix też ma swoje granice, ale jak widzieliście, test nie miał na celu pokazania jedynie mocnych stron produktu, ale znaleźć jego granice. Udało nam się znaleźć, e, szczególnie przy rowerze. Produkt polecam, jest naprawdę bardzo wytrzymały. E, wydaje mi się, że warto nosić go czy w plecaku, w, e, w bobie, czy wozić ze sobą w samochodzie. Zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, odwiedzenia profilu na Patronite. O profil na Patronite szczególnie niech odwiedzą osoby, którym nie podoba się jakość nagrania obrazu i dźwięku, ponieważ właśnie zbieramy pieniądze na zakup lepszego sprzętu. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!